W ogóle ja myślałem, że ja umrę, nie? Jak na tych panów wybiegłem. Na początku myślałem, że umrę, jak przebiegłem na drugą stronę. Zaczęli na mnie wszyscy napierdalać. Oni myśleli, że mnie chyba zabili, bo, bo się schowałem po prostu tam. Ej, ty! Tak, do ciebie mówię. Daj łapę w górę. Ostatnio na kanale bardzo mało nowych ludzi się pojawia, a podobno algorytm YouTube'a bardzo lubi łapki w górę. Dzięki. Jak do ciebie mówi? Nie wiem, Andrzej, nie wiem.
Dlaczego, dlaczego nas obraża?
Chodzący wdech i wydech, nie? Rozdzielą się, to umrą. Nie ogarną funkcji życiowych.
Tak, prowadź, ty masz kurwa ten przeszedł
Bardziej się już kurwa przytulać nie umiecie?
I idź kurwa, bo, bo będzie jak zwykle. Ja z Izym zginę, po czym ty nas wyrzucisz, zlutujesz resztę i pójdziesz.
No ale szli, szliście, szliście szczepieni niczym psy dupami po ruchaniu.
No tak, o ile nas wyrzuci?
No i, i wtedy każdy ma oczy dookoła głowy. I co kurwa? Tarkov tego nie, nie zabrania, to trzeba przeżyć. Jak ten debil nas... To nie do nas, to nie do nas.
Yy, nie, nie, to nie do nas. Mamy na plecach gościa na dużej dziurze.
Pierdolę się w krzak, zaczekamy na skurwysynka.
Tak, jasne. Na pewno przyjdzie, jak mu skaw pierdol spuścił. Idziemy wonać suki, chodźcie. Ja już tam nakurwiam jak pojeb.
No to... Tu masieramy, to się nie posramy.
Johnny, czy ty chcesz umrzeć?
Kiopka?
Jeszcze żyje ten gość. On dostał chyba po prostu, jego skaw zranił i, i wrócił z powrotem na ten, na...
A wy się ruszycie do mnie?
To dach powalił? No czekaj, Michael, to jest typ, kurwa, niedaleko nas. No, nie, to są dwie ekipy. Bo raczej...
Jeden minus.
Easy, ty napierdalasz z górki snajperskiej?
Tak.
Do kogo i gdzie?
Kurwa, masz, tam jest niewidzialny ten murek, kurwa, na konstrukcji, na konstrukcji jest gościu.
Nie zrenderowało ci się.
W której konstrukcji?
No, tfu, na, na twierdzy, kurwa.
Nowej.
Przepraszam.
A.
A ja znowu przeżył, przeżyłem dzięki Rysiowi.
Wy, wy na górze?
Ja jestem, ja jestem Easy z tą na dole.
Duża dziura tam, gdzie żeście na mnie czekali, czekam na was. Chociaż na jednego z was.
Myślałem, że ty byłeś już... Ja myślałem, że ty jesteś już na dormach, że z dormów napierdalałeś.
Ty, wiesz co najlepsze? Karolina bałaby się tak bardzo pod ziemię wejść, ale tego powiedzianego już się by nie bała. Tak spojrzała na, na, na krater z lawą.
Bardzo odważna kobieta.
Hmm, wygląda niegroźnie.
No, efekt jak po, jak po ostrym kepsie.
Nie no, Karolina to jest jedna, spoko, jedna z najbardziej spoko dziewuch, z jaką grałem.
Z iloma jakie grałeś, oprócz Karolina?
Tylko z Karoliną, to ja.
A gdzie ty jesteś? To jest pytanie, kurwa, bo to ja, to wiesz. Tu jesteś, dobra.
Odjebałbym cię z tysiąc razy.
Bo ja wiem, Michael, ty byś wszystkich odjebał, tylko zazwyczaj giniesz.
Ty, kurwo. Ja mam sześćdziesiąt procent survival ratio, a ty?
Ja też, ja też.
Ty, ty, ty złamany kutasie, ty. Kurwa, ba- bakłażanie, ty.
Gdzie kurwa, gdzie, gdzie kurwa lecisz? Głuchy.
Strzelać się.
A strzelać, z wora chyba. No to leć.
Kup sobie sportowe kółka do tego swojego inwalidzkiego wózka tej. Ciągle w tyle zostajesz.
Michael, ty, ja muszę, ja właśnie, ja muszę za tobą powoli chodzić, bo ty nie nadążysz. Do kogo to kurwa było?
Do mnie strzelał scav z pistoletu. Chcesz pampersa na zmianę?
O, no, no, pyr.
O, o, drugi scav strzela. Teraz z karabinu. Czy to wy?
jeden P siedem to, to karabin, Michael.
Mm. W twoich rękach wszystko brzmi groźnie.
Gdzie ty jest?
To ja.
Dobra, dobra.
Chodź, dam ci luty, żebyś nie był znowu.
Cicho, cicho, nie hałasujcie.
Easy.
Ja z twierdzy podchodził, ta... Pierdolę. No ktoś tu kurwa biega, mówię. No tam jest. Gracza mamy na zewnątrz, kurwa. Za kontenerem.
Rzucam granat. O kurwa, szybkiego rzuciłem.
Przestańcie rzucać na zewnątrz.
Przepraszam.
Biega, biega, biega i biegnie do was.
Dostał, dostał.
Jakiś pomoc? Coś takiego?
Minus jeden. Dostaję znowu, kurwa.
Chowaj.
Jest przy autobusowym gdzieś. Przy rurach między autobusowym.
Nie, na...
Kurwa mać.
I nie żyjesz?
Żyję, żyję, ale dostałem trochę. I, a nie widzę kompletnie.
Się leczę.
Rzucam granat jeszcze.
Nie rzucę granatów na zewnątrz, tylko na prawo.
Nie, Michael, na bank było coś przy rurach, bo strzelało do mnie. Ja byłem w kontenerze, on do mnie napierdalał.
Ja tam jebałem do tego gościa przy rurach. Znaczy niedaleko rur. On jest na tej blokadzie na drodze.
Ja przy kontenerze... Ja przy kontenerze jednego zabiłem. Tutaj przez tą szczelinę nie wypatrzy nic.
Operuję brzuch.
Ja się doleczę szybko. Ktoś potrzebuje leczenia, bo mam całą salę jeszcze do oddania.
To było bardzo intensywne walenie.
I
Ja bym potrzebował czegoś na daleko teraz.
jest koło mnie.
Dobrze.
Czy ten gościu od granatu nie zginął?
Gdzie tu, Majki, jesteś?
Ja jestem?
Tu jeden zginął z przodu, padł.
Jak wychodzisz przez metalowy kontener, w lewo odbijasz, to jest od razu taki drewniana szpula.
Minusowałem go.
Ja jestem za drewnianą szpulą.
Na zewnątrz, kurwa. No dobra.
Dlatego krzyczałem, żebyście nie rzucali granatów na zewnątrz.
Ale nie krzyczałeś, że wychodzi na zewnątrz.
Kroki za mną.
My. Stamtąd ktoś do mnie strzelał na bank, kurwa.
czternaście metrów na sekundę. Ja tam kryłem takim ogniem wam, jak ty żeś się wycofywał, że gościu musiał trzy razy umrzeć.
Stamtąd. Majki, ale to i tak.
Tata, puścisz mnie?
Wycofałem się.
Zobaczę przez ten...
No, wy, dawaj, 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 dawaj. Ale ja później, Majki, jeszcze się wróciłem do tego gościa dojebać, więc... I potem dostałem strzały. Biegnę na drugą stronę jak coś. Będę za rurą.
Tak toczno. To jest jedyny sensowny ten, przejść przez ten autobusowy. Wyjdźcie we dwoje, bo ja jestem, nie mam brzucha, nie mam nogi.
Trup, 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 trup na autobusowym, trup. Nie wiem, czy będę widział, widział nogę.
Idź, idź tam, easy do, idź easy do taty, a ja będę tutaj obserwował.
Nic nie stoi za autobusami. Chyba jak coś, chyba jak coś, to coś się schował za kołami, kurwa, ale nic tu nie ma.
Nie, no ci panowie byli chyba na tej blokadzie na środku drogi.
Michael, mówię ci, że do mnie ktoś napierdala, jak byłem w kontenerze w środku.
To było ich dwóch. O, widzę ruch pod, widzę ruch pod yy, bramą, ale bramą na...
To jest spraw.
Boże, jak to się nazywa? Tam jak masz pociągi, jakbyś na stację przechodził, ten nasyp kolejowy.
W sypie kolejowym.
Tak, przy bramie jest gościu. Spierdala w stronę bramy, w stronę tego, yy, jak to się nazywa? W stronę Stasza. Nie w stronę Stasza, tylko beczki. Jest, jest za ścianą teraz, przy beczce. Strzał do mnie.
Do ciebie wypalił. Jeszcze jest jeden typ, mówiłem, że jest koło rur, kurwa, jeszcze jeden facet.
Jest, za, nie, nie przy rurach jest.
Easy, masz najda?
Gościu ten drugi jest na nasypie, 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 nad mostem, nasyp nad mostem.
W którym miejscu dokładnie rzucić? Tu w
Strzał z nas, to nie był strzał z nasypu, bo by nas już dawno zabił, kurwa.
Tam ktoś biega.
No ja tam tego typa mocno dosyć porobiłem, wiesz?
To to biega wróg. Ty, Michael, daj siedzisz tam przy murze.
Tak, ja tam obserwuję mniej więcej perymetr.
Dobra, nie, Michaela nie ma u nas, więc ty cokolwiek będzie szło, to kurwa jest wróg. Ja ci patrzy Easy po przekątnej.
Jest gościu tutaj. Za, za, za tymi yy, gruzami.
Ale w środku, na zewnątrz, obok.
Słyszałem, jak wstawał. No zewnątrz, Michael, gruzy tutaj między, między przystankiem naszym, a kurwa nasypem masz gruzy.
Okej.
Takie rumowisko.
Okej, jak, jak podniesie dupo, to będę do niego jebał.
No bieg! Za, za, za tym, z, cięż, za tą cię, zieloną ciężarówką tam łazi.
Za trzyosiówką Michael jest za blokadą drogową.
Yy, idę na, od nasypów.
Easy, tam był typ, kurwa, co był drugi typ, do którego Michael strzał, więc tam uważaj. On spierdalał w stronę tego straszka tam.
Tak, na beczce, na beczce, na beczce jest tam typ prawdopodobnie. Może wam też plecy robić, ziomek.
Właśnie Easy tam poleciał, więc tam Easy uważaj.
Dobra.
Ja na trzyosiówce nie mam wizji. Musiałbym się podnieść, a wtedy rezygnuję z ochrony.
Słyszę krzaki, nie wiem, czy to jest Easy, czy...
Mogę być ja.
W którym jesteś miejscu?
Prawie pod nasypem. Ostatnie krzaki. Ale gość...
Michael, trzymasz jakby... No.
Gość ma tego, szy, szyszaka takiego zwykłego, biedak.
Ale wiesz, trafi w łeb i będzie po, po meczu, nie?
Wy powinniście chodzić grupą, bo one-tapa może z was zgarnąć i wtedy mamy problem. Nie powinniście działać na singlu.
Widzę krew.
Easy, gdzie jesteś?
Widzę krew, krew typa.
Easy, gdzie jesteś?
Pod, prawie pod nasypem.
U mnie słyszę ruch gdzieś. Blisko mnie, bo się ktoś obracał w krzaku.
Teraz też słyszę krzaki, to ty?
Teraz ja wracam pod krzaka, tak.
O, tra- to ja!
Zabiłem cię?
No chyba tak. No wiem, prawie pod nasypem, ostatni krzak pod nasypem.
Kurwa!
No dobra, no.
No tak ładnie mówiłem, nie rozdzielajcie się. To jeszcze nie jest ten poziom zgrania ze sobą.
To ja cię zabiłem, Easy. Kurwa, sorry.
Dobra, tatem będę do ciebie się przemieszczał. Poczekam chwilę.
Michael, tam jest dalej gość koło trzy osiówce. Puściłem serię do Easy'ego, to słyszałem, jak gość ruszył.
Okej. Czy ty, czy, czy ty możesz w trzyosiówce granat rzucić? Trzyosiówka granat.
Nie mam granatu. Kurwa jebana mać.
Obserwujesz czy nie?
Obserwuję.
Teraz już?
Na trzyosiówce tak, nic nie widzę na trzyosiówce.
Łykam, łykam dropsy i napierdalam.
Widzę cię. Przed tobą jest, będziesz miał kilka...
Drugi do mnie wali.
Gdzie on jest? Minus?
Dobra, minus, potwierdzam.
Znaczy osiówce.
Kolejny do mnie wali.
Jeszcze jeden przy parkingu, przy parkingu jeszcze jeden.
Autobusowy. W parkingu czy przed parkingiem na rurach?
Nie wiem, nie wiem, jestem przed. Jestem.
Schowałem się do krzaka, jestem obskubany strasznie.
Widzę go, idzie górą.
Górą?
Między drzewami idzie, cio.
Ja się operuję. Brzuch operuję chociaż.
Mam sto dziesięć życia.
On jak się wycofał, to się wycofał gdzieś w stronę dormsów. Małych. Widziałem, jak spierdalał między drzewami.
No ja już nie zawojuję za dużo. Słyszałem kroki chyba od strony yy, o, tego mm, nasypu.
Też słyszałem, też słyszałem teraz. Tak, gość podchodzi nasypem.
Ale górą, czy tak bardziej od bramy?
Wiem.
Na razie Sławek, do zobaczyska.
Do ciebie? Nie.
Koło mnie. Jest gościu. Yy, w tym momencie, jak ja patrzę, yy, wiesz gdzie jest ten yy, karetka na tym?
Gdzie? Wiem, wiem, na stacji.
Tak, za rurą jest, przed kare- pomiędzy rurą a karetką. Typ. Był. Przez chwilę.
Czekamy sobie na niego.
Dobra, to typ perymetr sprawdzaj, a ja idę sobie polutować.
Jeszcze Michael to mówi przy wyjściu z kontenera jak coś. Gość z F pięć na plecach. Albo trizipem.
Ten mój miał R F B. Jaksu. trzydziesty poziom.
Pany czas.
siedem minut nam zostało.
A na gazem.
Znaczy ja jestem jednak mistrzem lutowania raczej szybkiego, wiesz?
Przy, polecę nam tego typa zlutować. Yy, M T go chyba tam nikt nie znajdzie, bo on się w krzaku, znaczy wyjebał, ja go zabiję w krzaku.
I widać od razu doświadczenie w odjebywaniu swoich. Jak już cię zajebie, to przynajmniej na profesce.
Na dwóch ciągów Janek to trochę
Ale weź sobie tam, bo T V K nie była moja i nie był mój V S S. To weź sobie szybko to zlutuj.
Majki, ile jeszcze ci zajmie?
Tu masz dum przez ciebie pana zabitego.
Wiem, ale jeszcze przy kontenerze Majki mam typa.
Kałacha masz.
Lecę szybko na niego.
Podpierdolę ci kałacha. Tego nie zlutujesz. To jest skawowy kałach z bota.
Gdzie jest to ósmy poziom? Kurwa, dobra, ten to Rizipa miał.
I oni z twierdzy byli chyba.
Ten na bank był z twierdzy, bo ma twierdzy, z twierdzy diary, Bóg, Teapot.
Oni mi Raszele zabili wcześniej.
Może z Dormsów.
W ogóle gościu się nazywa Wściekła Panda. Dobra, zawika, tak?
Tomek, ten, ten gość jest. Lecę jeszcze na Biziego szybko.
Olej go, olej go.
I spierdalamy. H W S S, Majki, kurwa.
pięć tysięcy ru... pięć, pięć minut, tej, V S S ko ty.
Dobra, dawaj.
Co ci po tym lucie, jak nie wyjdziesz?
Jetpacka odpalali, odpalał ktoś. Nikt. Dobra, dawaj. No to biegniemy. Gdzie ty jest? Ty chodzisz w środku?
Ja jestem na dużym konstrakcie jestem.
A czemuś nie mówisz, że tam włazisz?
Nie będę biegł. Jak typ typowo idzie. W ogóle czemu żeśmy biegliśmy?
Idziesz, idziesz w stronę małego konstraktu, czy gdzie?
Ja jestem przy podwójnej, przy potrójnym domku. Przy potrójnym domku w mały konstrakt idę.
Dobra. Dobra, za tobą jestem. Dobra, dobra, dobra.
W ogóle ja myślałem, że ja umrę, nie? Jak na tych panów wybiegłem. Na początku myślałem, że umrę, jak przebiegłem na drugą stronę. Zaczęli na mnie wszyscy napierdalać. Oni myśleli, że mnie chyba zabili, bo, bo się schowałem po prostu tam. Zawinąłem się niczym, kurwa. Granat!
Kurwa.
Spierdalałeś do granatu.
Nie mam energii. Nawet nie wiedziałem, kiedy mi się skończyła.
Ja mam sto osiem.
Dobra, ja już zeżrę i możemy iść dalej.
Mogę ci tuszonkę dać.
Ja, Michael, masz, mam na sobie żarcie od chuja, więc z tym, z tym, z tym jest spoko. Ty metal? Dobra, ty.
Ja metal. Co ty, dystrybutor, kurwa, do jedzenia?
Ja żarcie mam, Michael, dużo żarcia zbieram ostatnio. I sprzedaję. Dzisiaj, dzisiaj na jednym rajdzie, kurwa, z żarcia z na interce prawie trzysta tysięcy zarobiłem. Z samej, z samej szamy.
Szkoda, że tam lutów... Tyle tam lutów zostało, nie? Easy by mógł pozbierać.
Ja miałem swoje tam.
Głupio, nie, nie, nie lubię, kurwa, nie lubię, nie lubię odpierdalać swoich.
Gdzie się z tym czuję, w chuj.
Ostatnio mi się trafił filmik, gdzie było podliczanie, nie? Ja tak mówię, sześćset wyświetleń, dobra, klikam. Co mi, to musiał być dobry film, jak się tak obejrzał, nie? Klikam, patrzę. O, o coś jest kurwa nie tak. Jak powiedziałem.
Tak, mamy roadblocka, dawaj.
Mhm. Info?
Tak. Kurwa, kolejny. Minus.
Ło.
Na dole. Zaciął mi się, kurwa, znowu M P mi się zacięło, ja pierdolę.
Nie, to ci się nie zacięło ci się, tylko ci się magazynek skończył, nie przeładowałeś.
Ja dopiero co przeładowywałem przecież. A nie miałem żadnego pustego.
Nie zaciął ci się.
A może załadowałem pusty? Nie no, pustego by nie załadował.
Ej, czaty, chodźcie na hajsta.
Dzięki Cezex za subskrypcję.
I jeszcze raz sorry.
Ale tam nikt ważny nie umarł.
Przestań, tak. Ty świnio.
Pierdolę, Majki. Konfuzji można przy ciebie dostać.
Zabiłem trzech. Trzech P M C-ków zabiłem. Jednego nie zlutowałem. dwudziesty drugi poziom. Yy, znaczy dwudziesta druga minuta nie zlutowałem pana.
Ja też, też trzech. Ale w tym Easy'ego jednak. I pięciu ska.
Ja chyba tego, tego ziomka, co tam spierdalał pod bramą, musiałem go jebnąć.